Siema, siema, z tej Kubix i dzisiaj zagrałem sobie w Fortnite. I jest przeze mnie <laughs> najbardziej chyba <laughs> wyczekiwany film o Kevinie. Ponieważ będzie on naprawdę według mnie ciekawy i opowiemy sobie też o powrocie jego. I ogólnie dzisiaj nie chciałem nagrać <laughs> znowu filmu o Kevinie, a stwierdziłem, że nagram, ponieważ mamy dzisiaj znowu specjalny sklep. Nie, nie jest to skin Poki. Niestety, nie ma go i najprawdopodobniej nie będzie. Ale mamy nową emotkę salto ocalałego. Nie wiem, o co chodzi z tą emotką, z jakiegoś filmu czy coś, nie wiem. Mamy w ogóle Oro. Nice. Ej, czekajcie, muszę pewną rzecz sprawdzić, ponieważ dzisiaj jest 10. Bo pamiętam, że zawsze Oro wracał 15. Gdyby dzisiaj był 15, to by ciekawie było. Bo zawsze pamiętam, że Oro od jego pojawienia się w grze pojawiał się 15. I w ogóle spójrzcie, on jest z zestawu Zemsty Midasa. Zemsta Midasa była w czwartym sezonie. O nim też chyba będzie trzeba nagrać film. No dobra. No w ogóle tutaj pani Misia. O. Mamy nową płytę muzyczną. Spoko. No i gotowe. No i dalej Poki. No i mamy nowe zakładki sklepu, wycofane rok temu lub dawniej. No i mamy tutaj kościelnego szerszenia. I spoko skin. Spoko, ale chyba nie kupił. Ale spoko nawet fituje ten plecak. Przyznać. Na żądło. W ogóle sezon X, a mamy teraz pierwotny ten. Mamy szturmowiec. Chirurg polowa. Spoko niby. Hełm bez. No, taki sen. Mamy ratownika medycznego. Tutaj to nie oceniam. Chyba nam się. Ratownik. Spoko. Kopter ratunkowy. Spoko, ale trochę by dużo zajmował miejsca. Mamy strojną asasynkę. Naprawdę spoko skin. Jest taki skin jak kierowniczka Brutala, coś takiego. Trochę przeróbka tego. Znaczy to sezon 9, a tamten skin był sezon X, a więc w sumie ta kierowniczka Brutala czy coś tam. Przeróbką tego. Taro. Spoko skin.
Może bym kupił. Nara. <laughs> Nara. Spoko ten plecak ma, mi się podoba. Spoko skin, może bym też kupił. Strażnik bram. Ładny kilo, według mnie naprawdę mega ładny. Mamy latającego karpa. Karpia w sumie. Magic Carp. <laughs> Pozdro ludzi, którzy grali w Pokemony. No i mamy emotki. Lamo Konga. Spoko. I mamy Wariatuncio. Dobra, jeżeli ktoś ma 500 fawolców i nie wie, co zrobić, z chęcią przyjmę zaproszenie do znajomych, chociaż nie wiem, do kiedy w ogóle będzie ta emotka. Chyba jutro zmienią się te zakładki. Więc no. Ja się śmieję w ogóle, że Renegade Raiderka wróci. <laughs> I w sumie taka ciekawostka. Jeżeli wejdziecie sobie na fortnite.gg locker, na tą stronę internetową, to można tam zobaczyć zaszyfrowane skiny. I skoro są, to tutaj jest zakładka wycofany rok temu lub dawniej, to możliwe, że wejdą wszystkie zaszyfrowane skiny tutaj. Między innymi Galactus, skiny Pomagierów, Duch, Mrok, Doom, Stark. Chodzi tutaj o Pomagierów. I w sumie śmieję się, że na Renegade Raiderka właśnie wróci, ale wątpię. To są szanse zerowe, a jak wróci, to Epic Games to bardziej chyba zrobi, żeby więcej osób zagrało w Fortnite'a. Miało. I w ogóle. No, i tak jak mówiłem, przyjmuję zaproszenie do znajomych. Jeżeli ta emotka będzie przez najbliższe jeszcze 3 dni, to no, jeżeli ktoś ma też 500 fałdolców i nie ma co zrobić, no to z chęcią przyjmę gifta. Gdyby nie to, że muszę zaoszczędzić fałdolce na następny karnet bojowy, ponieważ nie będę mógł dokupić fałdolców, no to bym kupił sobie tę emotkę. Ewidentnie bym sobie ją kupił. To jest najlepsza emotka, która jest w sklepie, Spoki jest mega fajna. No to dalej to jest najlepsza. <laughs> No pajacyki. Taka wiecie, spoko emotka. Kupującą piąchę. No i mamy... nie wiem. <laughs> I mamy tutaj też ten nowy zestaw. Przerobioną. Spoko według mnie. Takie niby anime, ale wiecie. Nie do końca anime. Jest taki styl anime. Mamy tutaj magmowe legendy i w ogóle zestaw Kto się śmieje ostatni. Czy ja tu mówiłem? Pamiętam, co mówiłem. Grałem sobie chwilę z kolegą, a więc no.
Ale nie wiem, czy to mówiłem. Ale zestaw w ogóle ten był przeceniony, to chyba mówiłem właśnie. Ale czy ludzie, którzy kupili go sobie przed zniżką, a jest na pewno bardzo, bardzo, bardzo dużo takich osób, dostali jakieś, nie wiem, 500 fałdolców czy coś takiego. Bo w tym zestawie jest 1000 fałdolców. No i w sumie jest ten Joker, Bluszcz i Midas Rex. W ogóle jest. O, ktoś się śmieje tak. Jest zemsta Midasa kolejna. W ogóle by to było. I w ogóle może film o Oro nagram od razu teraz, po tym. Dobra, już wiem, co nagram kolejne. No i naprawdę jestem ciekaw, czy ludzie dostali tutaj jakiś prezent. Według mnie powinni dostać przynajmniej losową emotkę ze sklepu. Przynajmniej to 500, na przykład to Wariatuncio albo Poki. Ogólnie losową rzecz ze sklepu do iluś tam fałdolców, na przykład 1200. Bo w sumie to kosztowało 100 zł, 99,99 chyba. A w sumie nie pamiętam, ile to kosztowało. Ale bardzo dużo zeszło, chyba 3 dychy, czy tam dwie. No i w sumie powinni dostać coś, bo za tyle to mogliby sobie dokupić 1000 fałdolców równie dobrze. Sobie na przykład karnet bojowy, jeżeli by go nie mieli. Zresztą wątpię, kupił sobie zestaw Jokera za 100 zł, jeżeli by nie mieli karnetu bojowego. 7-minutowy wstęp, <laughs> idziemy do gry. Jak mówiłem, dzisiaj film o Kevinie. Mogę wiele rzeczy mylić, ponieważ strona, na której czytałem, sobie wszystko przypominałem to o Kevinie, była po angielsku, było pomieszane, było to chyba dobrze napisane. Było to niby przez oficjalną stronę Fortnite'a, ale no, coś tam było chyba pomieszane. A więc mogę coś tutaj się pomylić i w ogóle mogę coś pominąć. W ogóle ciekawe to jest, że na tym ekranie ładowania był już pokazany skin Holendra, był skin Webstera, był tutaj tego czekoladowego jajka i w ogóle, a więc no. Właśnie na ekranach ładowania z karnetu bojowego dają wiele podpowiedzi do tego, jakie skiny będą dodane, jakie skiny wrócą i w ogóle. Na przykład za chyba 90 czy 70 któryś poziom, nie, za 90 któryś jest od tej strażniczki Iglicy jest ekrany ładowania, na którym widać Gotham City, a więc widać już tutaj, że faktycznie coś się będzie działo, ten Fortnite X Batman punkt zerowy. A więc no, już widać, że tutaj Gotham City powróci. Widać Widmowe Wzgórze, dobrze pamiętam, to się tak nazywa? Widmowe Wzgórze? Nie pamiętam. I widać też wieżę z Młodych Tytanów, ponieważ jest ta Rebirth Raven, która jest założycielką Młodych Tytanów. A więc no, polećmy sobie na iglicę, ponieważ tam jest jedna, w ogóle jest dużo iglic, ale polećmy akurat sobie tam, ponieważ przy każdej iglicy jest dość ciekawa rzecz na temat Kevina. I ogólnie, czym jest Kevin? Jest to rzecz, która przyszła do nas w sezonie piątym i ogólnie skąd ona się pojawiła? No, pojawiła się w ten sposób, że w sezonie czwartym dostaliśmy przybysza, czyli no już o nich nagrywałem film. Dostaliśmy przybysza, był on pierwszy z siódemki, który do nas przyszedł. No i on zbudował rakietę. No już o tym chyba wspominałem o filmie z przybyszami. I on zbudował właśnie rakietę, która poleciała prosto w niebo. Znaczy wiadomo, tam przelatywała, tam używała tych wyrw punktu zerowego i wtedy właśnie dostaliśmy pierwszy motyw punktu zerowego, pierwszy motyw wyrw. No i ona tam przelatywała, przelatywała, aż wreszcie wleciała w niebo i utworzyła wielką, ogromną wyrwę. No i pewnie osoby, które nie wiedzą, czym jest Kevin, a pewnie wiele osób z was wie, sobie się, o co dalej, co ta wyrwa. No i z tej wyrwy w sezonie piątym wyszedł właśnie Kevin. On się więc zabiję tego bota, bo... Tak? No dawaj, chodź tu. Dobra. Nie jestem zwolennikiem tych pierwotnych rzeczy, ale wezmę w sumie. Nie wiem po co, ale wezmę. No i ogólnie właśnie w sezonie piątym, jeżeli dobrze pamiętam, tak, razem z wprowadzeniem Meksyku, z tej wyrwy wyleciał piorun, który sprowadził na nasz świat Kevina. Kevin to jest w sumie skondensowana burza. Skondensowany, można powiedzieć, nawet i król burzy. Król burzy, no to Wprowadził właśnie tutaj na nas tą burzę, która jest naokoło nas. No, mamy strefę, nice. Przyda się. No i to okazało się w sumie, że to jest on. I tutaj dam wam motyw, który <laughs> zabrałem od Rafy. No i w sumie to w ogóle spójrzcie, tutaj jest runa z Kevina. Mogłem wziąć skina razy, on ma tą wbudowaną emotkę, na której ma runę Kevina. Więc no. No i właśnie mamy tutaj Króla Burzy. No i tutaj ukradnę trochę motyw, bo punkt zerowy to jest w sumie niebieski, wiecie. I to możemy kojarzyć, ten niebieski kolor w Fortnite możemy kojarzyć z dobrem, a fioletowy ze złem, bo wiecie, mamy burzę, Kevina i w ogóle. A więc punkt zerowy można nazwać tą dobrą stroną, a fioletowy możemy nazwać tą złą. No i właśnie Kevin w sezonie piątym do nas przyszedł i on, jeżeli dobrze pamiętam, co było napisane na tej stronie, godzinę i 43 albo 44 minuty poruszał się po mapie. I on zostawił w siedmiu, że mówię, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, nie, sześciu miejscach runy. Dlaczego liczę tutaj w ten sposób? Ponieważ Kevin pojawił się w tym miejscu, bo tutaj był Meksyk, właśnie, pustynia. I on się właśnie tutaj pojawił. Naprawdę tutaj było. No, tak, tutaj było. Po tej stronie mapy. Dobra. No i właśnie Kevin się po tej stronie pojawił. I on toczył się po mapie i w paru miejscach zostawił runy. I te runy właśnie zostawił, jeżeli by nałożyć mapę, gdzie były runy z poprzedniego rozdziału i tą mapę, która jest teraz, to właśnie te miejsca, gdzie są iglice, się nakładają. A tutaj właśnie mamy runy Kevina. Dlaczego przejdziemy sobie za chwilę. No i właśnie Kevin toczył się po mapie i zostawił 6 run. Po czym wpadł do zalewu zastoju, który był chyba po tej stronie mapy, jeżeli dobrze pamiętam. I wpadł do właśnie zalewu, znaczy Boże, zalewu zastoju. Co? Do Loot Lake'a. <laughs> Zalewu do zdobyczy. No i właśnie się tam rozpuścił. I w sumie wtedy z całego zalewu zdobyczy zrobiła się taka wielka trampolina. I można było tam sobie skakać, bardzo szybko można było podróżować, ponieważ nie można było biegać w wodzie. No i w sumie fajnie to można było szybko sobie przemieścić się Po właśnie tym całym Loot Lake'u. No i to taki spoko taki plus. Ja w ogóle pamiętam to, bo ja wtedy zacząłem grać w Fortnite'a, a więc no. W sumie to ja nawet byłem chyba na powstaniu Kevina. Pamiętam, jak chyba ten piorun uderzył. Ja wtedy byłem? Tak! Ej, ja wtedy byłem, jak piorun walnął. Ja w ogóle się zastanawiałem, o co chodzi. A więc no, ciekawie. No i w ogóle to wróćmy do tematu. Kevin właśnie się tam rozpuścił i zrobiło się takie wielkie jezioro z trampolin. No i na start sezonu szóstego, rozdziału pierwszego, Kevin powstał. No i co się działo dalej? A, właśnie powstała wyspa Kevina. Ta wyspa latała po mapie i właśnie te runy zbierała, tak jakby, i się wzmacniała, że tak powiem. Latała po mapie i się wzmacniała. Nie pamiętam, kiedy ona się ruszała, w jakim momencie. Tego nie pamiętam, ale chyba co tyle samo co Kevin. Albo cały czas się ruszała, albo po prostu bardzo powoli. Nie pamiętam tego. Nie mogę tego znaleźć. No i w sumie, gdy zebrała już wszystkie runy, wróciła na zalew zdobyczy i tam zaczęła się dziać ciekawa rzecz. Ponieważ pod zalewem zdobyczy był punkt zerowy. Możliwe, że coś tutaj pominąłem, bo nie mogłem tego znaleźć na stronie Fortnite'a. Sorki. No ale właśnie był punkt zerowy pod zalewem zdobyczy. No i po prostu Kevin zaczął się dosłownie skraplać. Ponieważ on już był, wiecie, w wodzie i w ogóle roztopił się. No i on dosłownie zaczął się skraplać do tego punktu zerowego. I tutaj mamy, znowu będę musiał powrócić do motywu punktu zerowego na chwilę, za chwilę. <laughs> No i ogólnie właśnie on się zaczął skraplać. To był chyba sezon dalej szósty. Ja, to był dalej szósty sezon. No i w momencie, w którym on się tam skraplał, to ta cała wyspa zaczęła się rozwalać na części i w ogóle. No i wreszcie doszło do eventu, w którym punkt zerowy wybuchł. I zabrało, znaczy punkt zerowy wybuchł, Boże, sezon X, w którym Kevin wybuchł. No i właśnie zabrał nas on do punktu zerowego. Jeżeli dobrze mówię, bo naprawdę, bo nie mogłem wielu rzeczy znaleźć. No i właśnie on nas tam zabrał.
Sorki, jeżeli naprawdę to mylę, bo naprawdę mogę się w tej chwili pomylić. Jedynie nagram tak jakby poprawkowy film, ponieważ nie mogłem wielu rzeczy. Tam było mega szczegółowo po prostu powiedziane to. Ale i tak wiele rzeczy nie mogłem znaleźć. A więc no. No i w sumie doszło tam do wybuchu Kevina. No i wtedy zaprowadził nas do punktu zerowego, no i mieliśmy tam motylka. I był to już kolejny motyw punktu zerowego i wtedy pierwszy raz mogliśmy się znaleźć w punkcie zerowym. Byliśmy wprost w punkcie zerowym, no. W jego centrum, można powiedzieć. No i właśnie wtedy mieliśmy motylka, którego jak dotknęliśmy, to on nas teleportował do normalnego świata. Okazało się, że do normalnego świata, wiecie, do pętli z powrotem. No to normalny świat. No i w sumie okazało się... Okej. Okazało się, że na świecie już minęło bardzo dużo czasu, że wiecie, już na zalewie zastoju, znaczy zalewie zastoju, Loot Lake'u, powiedzmy sobie, kurna, tą drugą wieżę, bo tutaj za chwilę strefa nas zje. Na zalewie zastoju już zdążyło wszystko zarosnąć, już wszystko było ok i w ogóle bardzo dużo czasu minęło. Jak my byliśmy przez parę sekund w tym punkcie zerowym. Nie wiem, to było chyba minuta, no. A więc... No i minęło, tak jak mówiłem, bardzo dużo czasu się okazało. No i wtedy mieliśmy już to, że w Fortnite mija mega dużo czasu, jeżeli nawet przez minutę nas tam nie ma. No i wtedy mieliśmy już tak jakby zamknięty ten punkt zerowy i w ogóle. No i później ten punkt zerowy znowu nam się okazał w sezonie 8. Ale tutaj muszę wrócić do tego, ponieważ to jest trochę ważne też. Właśnie on pokazał się w sezonie 8, jako w bunkrze był. No i w sumie wtedy dostaliśmy event punktu zerowego. Byliśmy... Zostaw mnie. Byliśmy znów w punkcie zerowym i wtedy mogliśmy wybrać, jaka broń ma powrócić. Był to taki pierwszy interaktywny event, w którym mogliśmy wybrać, co się stanie. No i w momencie, w którym wyszliśmy z punktu zerowego, król ognia się na nas wkurzył. Chłop mnie strzelił przez chwilę, nice. Król tutaj, jak mówiłem, nie wiem, czy tego typa nie będę musiał zabić. Ostatni typie. Ja ci nic nie zrobiłem, no. Nie mam maców nawet, żeby z tobą buildfightować.
No, muszę go zabić. Ejej, bo mi zostało tylko 9 minut, żeby powiedzieć jeszcze wciul dużo rzeczy. A więc... Nie, dobra, ja się dokampię w tym krzaku. No i właśnie wtedy ten punkt zerowy się nam odsłonił. No i mieliśmy ten event, gdzie mogliśmy wybrać, jaka broń powróci. Ludzie wybrali Tommy Guna. Ja osobiście też byłem na tym evencie i nie wierzę w to, co mówię, ale uderzyłem w Infinity Blade. <laughs> A więc no. No i nie wiem, dlaczego w ogóle nie chciałem powrotu Tommy Guna, a wolałem Infinity Blade. Nie wiem. <laughs> Ale dobra. No i właśnie wtedy mieliśmy dość dużo zniszczenia mapy, ponieważ król wulkanu, król ognia, tak on się nazywał, się na nas wkurzył i po prostu postanowił wybuchnąć w ogóle ten wulkan tak, że rozwali wszystko. Znaczy dobra, tak mówię, że wszystko, <laughs> żeby wiecie, żeby coś się działo. <laughs> No i... Dobra, ty tam jesteś, nie tam. No i właśnie on rozwalił nam dużo miejsc, między innymi rozwalił nam Tilted Towers. Bo musimy pójść na tą wieżę jednak. Przecież zapomniałem. O, recykler wezmę. <laughs> Dobra. No i właśnie wtedy ta... Aha, bo to jest bot. Ja nie chcę zrobić tylko. Proszę mnie. Nie bij. No chyba to żartujesz. No teraz wali nam w ścianę dobrze, to my umieramy. Dobra. Nas tu nie ma jakby co. Dobra, musimy się tu chować. <laughs> No to mogę potem wypaść przecież z tego. Dobra. No i właśnie wtedy ta typiara, nie pamiętam, jak ona się nazywała, która była tam w tym punkcie zerowym, ona miała go tam chyba chronić, jeżeli dobrze pamiętam. Dobra. Nie mam czasu, muszę cię szybko zabić, Auro. O nie, ty masz chyba mityczną pompę. A nie, to nawet nie była mityczna. A jak mi walnęła. Co jest? Pompa jest potężna. Zbyt potężna.
Dobra, wezmę tak. No i właśnie ta typiara, która tam była w tym punkcie zerowym, ona udostępniła nam jego moc, żebyśmy mogli to wszystko odbudować. No i w sezonie dziewiątym dostaliśmy tą, wiecie, nowoczesność i w ogóle, no, fajnie, fajnie. No ale w sezonie X, w którym punkt zerowy zaczął wariować, w sezonie dziewiątym w ogóle dostaliśmy ten event, tam ten wielki robot kontra potwór z tego, od Króla Lodu. I w ogóle oni tam wyjęli ten punkt zerowy i właśnie w sezonie 10 punkt zerowy zaczął wariować, który przyprowadził z powrotem wyspę Kevina, która tam za bardzo nic nie robiła, po prostu była, bo była. No i teraz przejdźmy sobie do powrotu Kevina w tym sezonie. On już powrócił w poprzednim, bo punkt zerowy stał się fioletowy, a właśnie ten Kevin się do niego skraplał i właśnie przez to miał powrócić. Ale nie! Powrócił on w tym sezonie, ponieważ właśnie na iglicy mamy w bardzo podobnych miejscach tej iglicy, co on zostawiał runy, mamy właśnie runy Kevina. Musimy iść, bo strefa. No i on powróci właśnie w tym sezonie najprawdopodobniej przez to, że są te runy. O Kevinie będę musiał jeszcze nagrać jeden film, jeżeli dowiemy się więcej właśnie o nim, o jego powrocie i w ogóle. Ponieważ to by był jeszcze to co najmniej kolejne 20 minut ten film, hehe. Jeżeli bym miał tutaj swoje teorie spiskowe i w ogóle dawać. No po prostu dokończymy sobie tą gierkę. Prawdopodobnie przegramy. Ale cóż. Co ty robisz? To jest bot! Przestraszyłem się bota, wiem. Ale mamy mega mało HP. No i właśnie Kevin najprawdopodobniej właśnie wróci w tym sezonie. Ze względu na to, że właśnie są te runy i w ogóle. W sumie nie byłoby źle, jeżeli on by wrócił. Na pewno by nam to dużo mieszał w rzeczywistości i w ogóle. A więc no. Weźmy sobie na zapas leczenia trochę. Tylko dwa jabłka, ale zawsze coś. Lepiej dwa jabłka niż nic. Wiecie. Chyba se żartujesz, no. O nie. Co jest? Nie no, please. Co ja wam zrobiłem? Wiecie, co ja wam zrobiłem, no. Nawet takie rzeczy mi robić. Weźmy ten łuk. Tą pompę, poty. Wypijmy sobie.
<clears throat> No. Tak trochę nie wiedział, że my tu jesteśmy. Lecisz. No, my to z metalu będziemy budować. Zepsułem to. Trzecie miejsce, nie tak źle. <laughs> Ale dobra. Nagram film, tak jak mówiłem, jeszcze jeden o Kevinie. I teraz idę. Już to chyba go nagram wieczorem. Albo w sumie nagram sobie taki spoko film. Teraz. Chyba jedna koloru, tak na szybko. No więc, no. Tak jak mówię, mogłem dużo rzeczy pominąć, dużo rzeczy pomylić, ale no po prostu nie mogłem tego znaleźć, a dużo rzeczy też nie pamiętam, a więc no. Jeżeli wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę i wdzięczny byłbym, żebyście dali subika. Dziękuję za oglądanie, ja byłem Kubix, no i cześć.